Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy z serialu Ally McBeal, to zapraszam do oglądania.
Ally McBeal to amerykański serial telewizyjny rozgrywający się w środowisku prawniczym. Serial był emitowany w Stanach Zjednoczonych w latach 1997-2002, a w Polsce od 1998 do 2003 roku. Tytułowa bohaterka serialu Ally McBeal, grana przez Calistę Flockhart, z zawodu jest prawnikiem. Ma około 30 lat i pracuje w fikcyjnej bostońskiej kancelarii prawniczej Cage and Fish, prowadzonej przez jej kolegę z czasów studiów, Richarda Fisha, w tej roli Greg Germann, i jego wspólnika Johna Cage'a, którego zagrał Peter MacNicol, znany z takich filmów jak Dracula, czyli Wampiry bez zębów, Jaś Fasola nadciąga totalny kataklizm czy Pogromcy duchów 2. W firmie Ally spotyka swoją pierwszą miłość Billy'ego, z którym spędziła swoje dzieciństwo, z nim dorastała. Rozłączyły ich odległe miejsca studiów, chociaż kierunek ten sam – prawo. Billy Thomas w tej roli Gil Bellows jest już żonaty, a jego żona Georgia Thomas, grana przez Courtney Thorne-Smith, również pracuje w kancelarii Richarda. Każdy odcinek serialu opowiada o innej sprawie sądowej, którą zajmuje się Ally i jej przyjaciele z kancelarii Cage and Fish. Ally jest osobą z bogatym życiem wewnętrznym, ma dużą wyobraźnię i jest osobą wrażliwą, choć potrafi również dogryźć, co dostarcza produkcji gagów, chociaż zdarzają się również akcenty melodramatyczne. Lara Flynn Boyle ubiegała się o rolę Ally. Twórca serialu David E. Kelley początkowo w roli Ally McBeal widział Bridget Fondę, natomiast ostatecznie angaż dostała Calista Flockhart. Po trzeciej serii serialu dramatycznie spadła jego oglądalność, dlatego do czwartej serii zatrudniono Roberta Downeya Jr. do roli Larry'ego Paula, nowego ukochanego Ally McBeal. Seria miała zakończyć się ich ślubem. Niestety dzień przed nakręceniem ostatnich scen Downey został aresztowany. Pomimo protestów scenarzysty i pomysłodawcy serialu Davida E. Kelley'ego, wytwórnia Fox zdecydowała się zwolnić Downeya i nakazała Kelley'emu przerobić ostatni odcinek serii, aby nie było w nim Larry'ego, a także poprawić niektóre sceny, w których była mowa o bliskim ślubie Ally i Larry'ego. Czołówka serialu była zmieniana aż 10 razy. Peter MacNicol nie wystąpił w pierwszym odcinku serialu, od drugiego zaś pojawiał się jako gość specjalny. Dołączył on nieco później do reszty załogi Ally McBeal. Serial czterokrotnie zdobył Nagrodę Złotego Globu. Calista Flockhart od 2010 roku jest żoną Harrisona Forda. Wychowują razem chłopca, którego aktorka adoptowała jako noworodka w 2001 roku.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!